Dobra, już teraz lecimy, kurwa, dołączyć do jakiejś pierdolonej gildii. Dobra, zanim pójdziemy dalej też z tym, warto jest tym dwójce tutaj obić mordę. Ona daje worek i mówi, chodź ze mną. Aha, co się stało? <laughs> Się przejść naokoło, bo stałem w perfekcyjnym miejscu.
Trzy. Chodź.
I ona zaprowadza do ciemnego rogu, gdzie nas gwałcił.
Nie.
Wow, wow! Też mają jedną rękę za free.
Wybacz mi tak, co myślisz o...
<laughs>
W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
Żartowałem jednak z tym wszystkim, idziemy do Straży Miejskiej się zatrudnić. Odmaszerować. Dobra, idziemy teraz do karczmy. W karczmie będzie na nas czekać alkohol. Wchodzę tu, bo to jest kurwa mój bar teraz. To jest kasyno Bena. Nie do końca rozumiem, co to znaczy, ponieważ jeżeli strażnicy miejscy Archolos są wybierani, żeby później pójść do głównego kontynentu walczyć z armią orków, to by oznaczało, że dołączenie do straży z perspektywy Marvina byłoby katastrofalnym błędem, ponieważ to by oznaczało, że w każdym momencie Roderick, biorąc pod uwagę to, że on widzi Marvina za osobę niesamowicie kompetentną i wysłał go na trudne misje, dając mu specjalne warunki, wiedząc, że on sobie w stanie z tym poradzić, byłoby to bez sensu, ponieważ co, Roderick nie rozstałby się z Marvinem w takiej sytuacji? To nie byłoby tak, że o, potrzebujemy kogoś bardzo dobrego, daj nam kogoś bardzo dobrego, to wtedy wysłałby prawdopodobnie Marvina. Mimo tego, że Marvin ma biznes do skończenia na Archolos. Więc z perspektywy bohatera to musi być głupie, jeżeli dobrze to rozumiem. Jeżeli to jest prawdą, że strażnik miejski Archolos może zostać wysłany na główną wyspę Myrtany do wojny, to to sprawia, że kurwa wszystko się zapada. To jest w ogóle fajne w tej modyfikacji dodaje quick save, ponieważ za każdym razem jak klikasz na przycisk, to nie jeszcze ci grę nie wypierdoli. Nieźle. Kurwa, bagienne ziele zakazane, ja mam 3 skręty. A co jakbym zapalił przy nim? Myślicie, żebym poszedł do pierdla?
Skoro tuzin dobrych ludzi, którzy mieli się sprawą zająć, gdzieś się zawieruszył i nie mamy pojęcia gdzie. Chcę, żebyś odnalazł Gerwina i gdy już dotrzesz do wioski, porozmawiaj z Albynem. Cieszy mnie twoja postawa, chłopcze.
Jesteśmy już w Silbach, zajebiście. Dzięki Bogu za potrójne przyspieszenie.
Byłaś ostatnio.
A co? Wstąpiłeś do straży, że bierzesz mnie na...
Brat mi zaginął.
Jorn dam głowę, że ten łajdak
<laughs> A to jest zabawne, bo akurat już jestem teraz ten, <laughs> ja myślę, że to jest związane z tym questem. No i Markus nam to trochę pomoże nawet. Chociaż na tym etapie gry, no wydaje mi się, że większość graczy byłaby na tyle silna, żeby być w stanie zrobić to osobiście.
Tak jak myślałem. Widzisz te ścięte drzewa i resztki mięsa?
Natomiast wiem, że tutaj jest ta kotlina, o której on mówił. O, tutaj. Żartowałem, nic nie wiem, kurwa się okazuje.
What the fuck? Nowa sztuczka dla speedrunnerów.
Ty tam! Widzę, że masz to jakie
Gerwin.
Dobra, to bardzo ciekawe, bo wy...
To znaczy.
Coś kręcisz, chłopak. Sierżant z pewnością, ale najpierw...
No niestety nie możemy się tutaj obronić. Tylko, żebym go najebał na S, no ale no niestety nie da się. Nie jest to dozwolone.
Proszę, czyżby piesek zapuścił się za... Tutaj nie ma twojego pana. <laughs> Jest tylko... Nazywam się Salvi.
Myślałem, że.
Kiedyś nim był. Kiedyś też był bardzo...
Gdzie jest?
Bierze kąpiel. Rozumiem, że jesteś dzielnym świeżakiem, który miał na...
Duże.
Rozczaruję cię, ale nie mamy zamiaru...
To o to chodzi w tym waszym małym.
Tutaj możemy... Cokolwiek zrobimy. Obrabujemy kupca, czy napadniemy na transport srebra.
Czyli marzy wam.
Skoro Roderich do tej pory nie potrafił Wojna, bunty południowców i napady bandytów. To za dużo. Ja z kolei nie zamierzam dłużej czekać.
Jeszcze wróć do koszar i odpowiedz za swoje w najgorszym razie.
Ha, ha, ha! Jeśli w to wierzysz, gdybym wrócił, mnie i moich ludzi czeka...
Rozejrzyj się i przejrzyj na oczy. Ukrywacie się pola prędzej czy później.
Poprawka, smarkaczu. Teraz mamy... Może i nas znajdzie, ale nie zdoła nas wytrzebić. Mamy Miło się odkryłeś naszą kryjówkę. Lubię...
A co gdybym.
Jednym z nas, co? <laughs> Z drugiej strony, jako jedyny z ludzi Roderich, jestem wyrozumiałym facetem. Też się kiedyś... Możesz liczyć na moją łaskę, ale...
Co?
Będziesz musiał skrócić cierpienia jednej z ptaszyn, która usilnie nie chce. Widzisz tego chłopaka w rogu? Gówniarz nie zdaje sobie sprawy z powagi. Tak czy inaczej, opóźnia nasze działania. Chcę, żebyś go... Proszę bardzo, tylko nie próbuj żadnych numerów. Weź go. Zrób to, co masz zrobić.
Oczywiście zarówno Salvi, jak i tutaj wartownik są nieśmiertelni, tylko Daniela można najebać.
Pokazałeś, że masz głęboko w dupie rozkazy Rodericha.
Zarzuć to na siebie. Wiem, że jest podniszczony, ale...
Dlaczego mi.
Potrzebowałeś pomocy. A ja miałem. Wiem, że okoliczności nie są zbyt...
Jak?
Widziałem, jak Salvi... Dostać się do niego nie będzie. Przy kufrze siedzi bez przerwy Brody. Prawa ręka naszego nowego szefa. Może...
Jaki?
Jeśli mam być szczery, to nie mam pojęcia. Nie mogę ryzykować.
Powiesz mi.
W oddziale od dłuższego czasu nie działo się zbyt dobrze. Szkoda teraz czasu. Poprzestańmy na tym, że Salvi pozbył się kapitana oraz...
Muszę.
Nie.
Ale kurwa, zdenerwowany.
Rozumiem, że chcesz się stąd wydostać. Spokojnie. Może akurat uda ci się coś. Powodzenia, chłopcze. Jeśli dalej rozegrasz...
Dobra, no idziemy rozgrywać to całkiem sprytnie, tak jak robiliśmy to do tej pory, żeby wydostać się z tej nory. O, nawet czuję, jak rymuję.
Cały dzień tutaj tak siedzisz, tak. I jeb. Nigdzie się nie ruszasz?
Nigdzie się nie
Nie.
Nie, je. Teraz to pierdoli, ale ogólnie to chodzi o to, że on jest w kurwę nie na żarty i on musi żrać cały czas, inaczej to pierdolnie i koła. Więc musimy się dowiedzieć, jak mu coś ugotować i wtedy nam odpuści.
Właśnie ugotowałem. Masz. Jeśli się pośpieszy.
Cholera nie...
Chodź se spierdala. A ja się tu wpierdalam. Moje rzeczy, plan ataku, złoto i bryka złota. Plan ataku. Nie interesuje mnie to. Moje rzeczy.
Lepiej poczekam z tym do opuszczenia jaskini.
I właśnie, nie mogę tego zrobić.
Dlaczego ta kusza?
Uratowała mi dupę podczas buntu południowców i ustrzeliłem z niej dwa tuziny orków. Myślisz, że tak po prostu
Możesz pójść ze mną, jeśli mi nie ufasz.
Chcesz wykorzystać okazję, żeby
Myślałem, że...
No zależy, ale o wiele bardziej zależy mi, jeśli dowódca się dowie, że puściłem cię samego.
Gdyby nie ta paplanina, już dawno bylibyśmy w...
Niech ci będzie, młody. A zanim pójdziemy, idziesz ze mną i się nie Zresztą nie będziesz miał powodu, żeby się oddalać.
Dałeś imię swojej kuszy. To cholernie głupie.
Czy ja cię prosiłem o zdanie?
Skoro jest parę kroków stąd, dlaczego...
Mam lęk wysokości. Widzisz tę sterczącą
Zwariowałeś? Chcę...
Wejdziesz na nią w trymiga.
Teraz wchodziłem po tym i jest... Czekajcie, tam widzę ciało? What the fuck, widzicie to? Pieczęć Roderika. Co to znaczy? Możliwe, że zalakowany był nią jakiś dokument od dowódcy? Co to znaczy zalakowany? Co to znaczy zalakować coś? Co to znaczy kurwa zalakowany?
Już się martwiłem, że nie przeżyłem. Nie miałem wyboru.
Co?
Jak najszybciej biegnij do Przekaż mu też, że Salvi Ja wrócę do jaskini.
Ty...
Ktoś musi tu zostać i Salvi wciąż... Będę starał się wychodzić tutaj przy wodospadzie.
Powodzenia, Bert.
Właśnie, jest jeszcze jeden. Salvi chce ubić jakiś większy interes. Wysłał tam kogoś ze swoich kumpli, ale na pewno nie był to żaden strażnik. Mówił też, że facet ma kontakty z ludźmi, którzy początkowo nie skojarzyli.
Dzięki.
I tyle na ten temat, tak? To jest tak jakby koniec questu, bo teraz wracamy po prostu do Rodericha. Tyle z tego questu. Jeśli myślicie, że tam kiedyś wrócimy, nie. Jeśli myślisz, że kiedyś tam wrócimy, żeby odbić tego Berto, nie. Berto już chyba nigdy nie zobaczymy w całej grze. Nic się z tym faktem później nie dzieje, tak jakby, nie wiem. O to kurwa. No i już jesteśmy z powrotem u Rodericha i teraz mówimy, co się stało. I on mówi tak, kurwa, co?
Kontrolę nad oddziałem przejął Salvi.
Parszywa świnia. Jak go tylko dorwę, to pożałuję dnia. A co z samym
Znalazłem ciało Gerwina.
Cholera. To był dobry człowiek i świetny strażnik.
Dowiedziałem się, że w okolicach winnicy Rity ukrywa się...
Nie słyszałem do tej pory o żadnym Antonio. To pewnie kolejna z plotek, które próbują dorobić się fortuny na szabrownictwie i przemycie. W innej sytuacji powiedziałbym ci, żebyś zignorował ten trop, ale ostatnio ludzie, jeśli zamierzasz tam wyruszyć, to uważaj na siebie. Cieszę się, że wróciłeś do nas cały.
Dobra, no i to jest mniej więcej koniec pierwszego questu dla straży.
Witaj, bracie.
O, Jorn! Koniec gry!
Co to ma być?
Jest! No i to mamy prawdziwy pancerz strażnika. Wygląda moim zdaniem cudnie. Jest to jeden z chyba lepiej wyglądających zbroi. Bardzo mi się podoba ten czarny element u góry. Jest to coś, co jest bardzo często widziane w zbrojach w Gothicu i tutaj też jest. Daje to takiego gotikowego stylu, od razu widać, że to jest, o, to jest zbroja z Gothica. Na razie.